Witam, dzisiaj niebezpieczna wyprawa na szczyt masywu górskiego. Jak można zauważyć, no jest niebezpiecznie, są strome podejścia. Jak będę już na samym szczycie, to oczywiście umieszczę zieloną flagę, ale tutaj na razie spójrzmy. No są, są tutaj niebezpieczne takie miejsca. Masyw jest potężny, jak możemy zauważyć. Do tego jest, jest tutaj pokryty taką ciekawą brązową pokrywą. Nie wiem, czy to jest pokrywa śnieżna, czy nie. Być może jest to pokrywa ziemista, wulkaniczna. Spójrzcie, jakie to jest, jakie to jest tutaj dziwne. I też, no, nie można się poślizgnąć, bo jak się poślizgniemy, no to będzie po nas, no. Chociaż ta, ta pokrywa jest gorąca. Jest gorąca, tak ogólnie prezentuje się ten masyw. Tutaj jest już szczyt. E, także tutaj jest szczyt masywu górskiego. Tutaj nawet jakaś jaskinia jest. Spójrzcie, jaka jaskinia. Nie wiem, czy tam jakieś stworzenia, e, może łokietek tam jest, się ukrywa, nie wiem. Yy, ale spójrzcie, jak to tutaj wygląda, nie? No. Dobra, bo idziemy, idziemy. Tu nie z tej strony, bo z tej strony jest gorzej. Przejdziemy sobie z tamtej strony. Tutaj też spójrzcie, jakieś lochy, też jaskinie, spójrzcie. Ile tutaj tego wszystkiego jest. Nie wiadomo, co tam się w środku kryje. Yy, trzeba, trzeba, no być uważnym, być uważnym. Yy, myślę, że tutaj będzie dobrze. Chociaż nie, tutaj nie będzie dobrze wejść. Tutaj tak, takie łagodne jest wejście. O, tutaj sobie wejdziemy, idziemy. Idziemy. O, tutaj szlak jest, idziemy szlaczkiem. No, o, prawie się ześlizgłem. O, wchodzimy. Jest. A, a, jestem na szczycie. No, dobra, teraz muszę flagę tu, flagę tu yy, zategować, zieloną, że ja tu był. Jest. I zdobyliśmy szczyt właśnie. W tym momencie flaga zielona jest. Szczyt masywu gór został zdobyty i gitara, no. Także tak wygląda szczyt masywu górskiego.